Jeżeli masz dzieci, planujesz mieć dzieci lub, yy, lub no nie wiem, jaka jest inna opcja, to posłuchaj tego, co mogę ci tutaj przekazać. To jest niezwykle ważne to, jakim tym wzorem będziesz w relacjach międzyludzkich dla swojego, dla swojego syna. Kurwa, ja sobie myślę, Boże, że mój tato był naprawdę srogim ruchaczem. Jedyne, co <laughs> po nim dostałem, to pociąg do panienek. To chyba mi zostało. Ale nie nauczył mnie za wiele. Nie nauczył mnie za wiele. I, i myślę, że wiesz, to też jest taka kwestia, że on też tam nie, do, nie, no nie miał wzorców chłop. No, mogę, no muszę mu to wybaczyć. No sam pochodził z takiej, no powiedzmy, nie za fajnej rodziny. Nie miał wzorców. Ale ty możesz to wszystko odkręcić. Pomyśl sobie, że to, jakie ty masz relacje z kobietami, ma dużo większy wpływ na ma dużo większy wpływ niż myślisz, na przyszłość całego, całego twojego drzewa genealogicznego. Możesz być wyznacznikiem e, totalnie nowej epoki. No chyba, że masz to w dupie, ale jakim, ale jakim podrywie mówię, o jakich nau-, o jakiej nauce relacji mówię? Ja mówię o nauce relacji, w której, w której budujesz to o totalną autentyczną szczerość, totalną autentyczność, szczerość, prawdziwość, moc, pewność siebie. Kurwa, to jest po prostu... Wiesz, tu nie chodzi o to, żebyś ty został ruchaczem kłamczuszkiem, który ściemnia każdą dziewczynę i to jest sukces, bo pobzykał. Widzisz, jak kupisz sobie medal olimpijski, to nie znaczy, że jesteś olimpijczykiem. Ja szkolę moich ludzi tak, żeby oni byli fajnymi mężczyznami, którzy realizują się w każdych dziedzinach życia poza. Pomagam im też często zdjąć z siebie taki ciężar, bo ja im pomagam zdjąć ten ciężar. Ja, ja mm, nic za kogokolwiek nie jestem w stanie zrobić, tak jak trener personalny za ciebie nie schudnie, ty musisz ćwiczyć i wykonywać e, ćwiczenia. Tak samo tutaj. Możesz być wspaniałym wzorem, możesz być inspiracją dla naprawdę e, fajnych, twoje, najważniejsze twojego dziecka. Kurwa, to jest... No bo co z tego, że zapewnisz swojemu synowi sprawy materialne, ale on będzie patrzył, jak nie, jak nie radzisz sobie w relacjach z kobietami, że to kurwa będzie z, z kabaret. No po prostu kurwa kabaret. I tu nie chodzi o to, czy ty, ja ci nie mówię, że ty masz bzykać co chwilę nową pannę. Nie, tu chodzi o to, jak, jakie ty masz relacje z kobietami. Nawet jeżeli nie jesteś z matką tego dziecka, to przecież na, też dalej, nawet jeżeli te relacje nie są poprawne z matką tego dziecka, to ty możesz pokazać swoim byciem, że można inaczej. Że można inaczej. Możesz być pozytywnym wzorem. Nie zasłaniaj się dzieckiem, jeżeli masz małe dziecko i załóżmy jesteś po rozwodzie z kobietą, nie zasłaniaj się dzieckiem, że dziecko ci utrudnia poznawanie kobiet albo pracą. Naprawdę nie masz piętnastu trzydziestu minut w ciągu dnia, żeby wyjść i nie wiem, do kogoś zagadać. Raz dziennie, trzysta sześćdziesiąt pięć podejść. Jeżeli miałbyś czas na randkę, udaną randkę z, z łóżkiem, to masz też czas na poznawanie kobiet. Nawet od biedy jest ten nieszczęsny internet i te aplikacje <laughs> randkowe, gdzie szczerze mówiąc nie polecam tego robić. I to jest właśnie pułapka, która często czyha na ludzi, którzy, na mężczyzn, którzy wracają z związków i wchodzą na rynek matrymonialny, gdzie no mogą być łatwo, powiedzmy sobie tak delikatnie, zdeprymowani tym, co się tam dzieje, tym, co mogą zastać, więc od razu takim mężczyznom polecam. Polecam, jeżeli chcesz wrócić na, na rynek matrymonialny, to przyjdź do mnie na mentoring, na prowadzenie. Ja cię poprowadzę w taki sposób, że pomogę ci, no pewnej, pewnej pracy nie unikniemy, ale nie stracisz czasu na niepotrzebną pracę, a to już dużo. I pomogę ci wejść na ten rynek matrymonialny z powrotem. I to są rzeczy, które warto mieć na uwadze, bo jeżeli ty olejesz temat, to co? Będziesz potem, nie nauczysz się poznawać kobiet, to co? Potem będziesz kupował kursy, jak odzyskać byłą? Będziesz tam skamlał, kurwa, pod drzwiami i wymyślał jakieś rzeczy. Jakiś pajac w garniturku, kurwa, na strzała będzie ci mówił, wiesz, jeżeli y, y, twoja była zapyta się, co u ciebie, to powiedz jej, to powiedz jej, y, y, że byłeś w miejscu, w którym, y, w którym y, y, zwykle chodzi się z kobietą i ona wtedy będzie się zastanawiać. To jest żałosne. Nie słuchaj takich ludzi, kurwa. Ale to jest ich karma, ich sprawa. To jest karma, ich sprawa. Tu, jeżeli, tu nie chodzi o to, że ja mam coś przeciwko powrotowi do, by, do y, byłej kobiety. Ale jeżeli ty chcesz osiągnąć tą manipulacją, oszustwem, kłamstwem, kurwa, podłym i hatfu, perfidnym, To tak naprawdę to dowodzi tylko i wyłącznie tego, że w tobie dalej jest niskie poczucie własnej wartości i strach. Rozumiem, że, rozumiem, że ludzie, rozumiem, że ludzie, którzy nie mają doświadczenia, ludzie, którzy zajmują się innymi rzeczami, nie mają doświadczenia z praktyczną psychologią, zwłaszcza relacji międzyludzkich, kiedy są w tym, kiedy dowiadują się, że to jakaś tam ich miłość się kończy, ukochana odchodzi, choć oni tak zwane wszystko zrobili, cytuję, dobrze, to potrafią łapać się wszystkiego, byle tylko zakończył się ten ból i żeby miłość wróciła. I to jest bardzo łatwy kąsek dla ludzi, którzy na tym żerują. To jest bardzo łatwy kąsek, bo taki człowiek jest zdesperowany, on jest jeszcze dodatkowo jest na tym chemicznym głodzie, oksytocyny, nie oksytocyny. Tam wszystkie hormony szaleją i gość się złapie wszystkiego. Jak mu powie, żeby gówno zjadł, to on zje gówno, jeżeli ty mu obiecasz, że dzięki temu jego miłość wróci, a tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie emocjonalne uzależnienie. I pomyśl sobie, i to wszystko chciałbyś, żeby przeżywało twoje dziecko, chciałbyś, żeby twój syn skamlał, kurwa, bo jakaś, jakaś laska go przestała szanować, żeby błagał, żeby ona wróciła, żeby ryczał, płakał przez telefon, robił jakieś głupoty, jeździł po nocach po pijaku pod, pod drzwi jej do, pod drzwi jej domu i błagał o litość? Tego byś chciał dla swojego syna? Ja bym tego nie chciał. Jak byś chciał, jak byś chciał, żeby relacje twojego syna z kobietami wyglądały? Jak byś chciał? Wiesz co? To wszystko zaczyna się od ciebie. To wszystko zaczyna się od ciebie. Nawet jeżeli nie masz dzieci, to możesz być wzorem dla jakiegoś młodszego mężczyzny w twoim życiu i to też ci się wróci z nawiązką. I chcę, żeby to jasno wybrzmiało. Mi nie chodzi o to, że ty masz być wielkim podrywaczem, który wciska kity panienkom, rucha laski i ma na nie wyjebane. Chodzi o coś innego. Chodzi o to, żebyś ty był mężczyzną, który może być wzorem. Ale ciężko być wzorem dla swojego syna, jak zjeżdżasz po cichaczu na ręcznym, bo, bo, bo ci żona nie daje. Ciężko być wzorem dla swojego syna, jeżeli męczysz się w relacji która ci nie satysfakcjonuje. Ja wiem, że to nie jest proste. Ja wiem, że to nie są proste, proste dylematy. Ja wiem, że kiedy dziecko, dziecko jest w grze, to mężczyzna, jeżeli zależy mu na dobru rodziny, to srogo myśli. Analizuje różne opcje. Ale czy nie łatwiej by ci było, gdybyś miał taką pewność siebie i takie myślenie o sobie, żebyś wiedział, że bez względu na to, czy ta kobieta będzie, czy nie, to ty sobie i tak poradzisz. Bo nie będziesz zależny od niej emocjonalnie, choć prawdopodobnie i tak wtedy takie problemy nawet nie wystąpią. I tu o to tu chodzi. O to tu chodzi, że nie, nie uczysz się podrywania tylko po to, żeby sobie pobzykać. Wolność. Chłopie, wolność. W końcu wolność. Wolność od słabych relacji. Wolność od godzenia się na kompromisy. Wolność od e, stabilizacji, bo już goni. Wolność od nacisku rodziny, która mówi ci, kiedy wnuki? O to tu chodzi. I to, i to jest zupełnie inaczej, zupełnie inaczej się żyje. Dlatego los twoich bliskich jest w pewien sposób w twoich rękach. Ilu facetów ma, ilu facetów ma yy, yy, tak naprawdę przeje, ma duże wyzwanie, bo w swojej jakiejś tam niewiedzy myśleli, że, że jak oni już tylko znajdą dziewczynę, będą mieli żonę na stałe, to już, już jest temat załatwiony. Nie chcieli stać się atrakcyjnym mężczyzną, chcieli tylko sobie zapewnić stały dostęp do pcipki. A pamiętaj, że bycie atrakcyjnym mężczyzną to nie jest to, że ja ci powiem, słuchaj, no to wiesz, idź na siłownię, zarób kasę i same przyjdą. Ja już szkoliłem mężczyzn, którzy wyglądali jak greccy bogowie. Z kontami bankowymi jak król Midas. Ale poznawanie kobiet, bycie atrakcyjnym mężczyzną to jest coś więcej. Dlatego, jeżeli chcesz poznać to więcej, to pod tytułem tego filmu są trzy kropki, to klikasz trzy kropki więcej i masz tam opis, a w opisie masz szkolenia tysiąc kobiet system, gdzie jednym z moich mentorów, który miał ponad tysiąc kobiet, rozmawiamy i uczymy Cię w temacie relacji, związków. Wszystkie, bardzo ciekawe tematy, konkretna wiedza. Mo- mogę też, się, też Ciebie prowadzić indywidualnie. Nie czekaj, nie zwlekaj, bo ja nie jestem żółwiem z Galapagos, kurwa, nie będę żył sto pięćdziesiąt lat i też wiecznie się tym zajmować nie będę. Dlatego kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszam do kontaktu, do współpracy. Jeżeli chcesz naprawdę stać się atrakcyjnym facetem, i myśleć jak atrakcyjny facet, działać jak atrakcyjny facet i mieć powodzenie u kobiet i mieć takie relacje, jakie naprawdę chcesz, no to zapraszam. Zapraszam, tam jest opcja szkolenia. Pozdrawiam, cześć. A, i subskrybuj kanał. Będzie więcej takich filmów.